Rewitalizacja Kanału Bydgoskiego. Bydgoszcz informuje. Kanał Bydgoski to najcenniejsza spuścizna historyczna naszego miasta. To także wyjątkowe i to na europejską skalę miejsce. Bydgoszczanie podczas konsultacji społecznych uznali rewitalizację Kanału Bydgoskiego za jedno z najważniejszych zadań dla miasta. W tworzonej całościowej koncepcji zagospodarowania starego kanału oraz części nowego najbardziej istotne jest zachowanie najważniejszych walorów tej okolicy. Taki jest też cel powstania tejże koncepcji. Ta wyjątkowa okolica ma zachować wszelkie walory kanału i parku. Stać się zielonym salonem Bydgoszczy.
Kanał Bydgoski dla mieszkańców i dla miasta to priorytet, dlatego oprócz wielu inwestycji, które już się dzieją, przygotowaliśmy wstępną koncepcję, która będzie obejmowała cały kanał od granic miasta do Ronda Grunwaldzkiego. Koncepcja będzie pokazywała, co w przyszłości, w jakim miejscu powinno powstawać wokół kanału, co powinno zostać zachowane. Będzie ona konsultowana oczywiście z radami osiedli, z mieszkańcami, z Radą do Spraw Estetyki. Wspólnie zadbamy o kanał.
Czytaj więcej na www.bydgoszczinformuje.pl.